Did you ever hear the tragedy of Darth Plagueis the Wise? I thought not. It's not a story the Jedi would tell you.
Czy mieszkańcy odległej galaktyki, targanej licznymi wojnami i katastrofami, znajdowali czas na spokój, zabawę oraz chwile spędzane z bliskimi? Jak najbardziej. Najczęściej miało to miejsce podczas różnego rodzaju świąt, kiedy to choćby na moment mieszkańcy galaktyki mogli zapomnieć, w jak parszywym miejscu przyszło im żyć. W uniwersum Star Wars istnieją setki świąt, jednak tylko niewielka część z nich została szerzej opisana. Dlatego wybrałem dla was 5 takich, które moim zdaniem są najciekawsze i o których można powiedzieć znacznie więcej niż jedno czy dwa zdania. Rozsiądźcie się wygodnie przy kominku, sięgnijcie po ciastka i niebieskie mleko i posłuchajcie o tym, jak celebrowano świąteczne okresy w odległej galaktyce. Boonta Eve. Boonta Eve było corocznym świętem i festiwalem obchodzonym na planetach kontrolowanych przez Huttów, takich jak Kowari, Arami czy Boonta. Najhuczniejsze obchody organizowano jednak na słynnej pustynnej planecie Tatooine. W obecnym kanonie, jak i w Expanded Universe, powód obchodzenia tego święta przedstawiany jest w odmienny sposób. W aktualnym kanonie Boonta Eve powstało, aby upamiętnić wyniesienie Hutta Bunty Hestilika Shadru do boskości. Nie wiadomo, ile prawdy kryje się w legendzie o Buncie Hestaliku, ani czy faktycznie doszło do jego wniebowstąpienia. Wiadomo jednak, że na jego cześć nazwano także specjalne blastery, które dla Huttów nie były jedynie bronią, lecz symbolem władzy i prestiżu, często przekazywano je jako rodzinne pamiątki. Elementy blastera Bunta były zdobione niewielkimi fortunami w klejnotach i rzadkich metalach, a wiązka energii emitowana była z ogromnego kamienia szlachetnego. Huttowie traktowali tę broń jako ostateczną linię obrony na wypadek porażki ochroniarzy, jednak znacznie częściej wykorzystywano ją do egzekucji tych, którzy popadli w niełaskę. Z kolei w Expanded Universe geneza święta wywodzi się z przemówienia Hutta Bunty wygłoszonego w noc poprzedzającą trzecią bitwę o Vontor przeciwko Imperium Zima Despoty. Huttowie zwyciężyli w tym starciu i ostatecznie wygrali sześcioletnią wojnę z Imperium Zima. Rocznicę tego przemówienia obchodzono jako święto Huttów upamiętniające wielkie zwycięstwo. W jego trakcie niewolnicy odnawiali przysięgę wierności, a w zamian otrzymywali ucztę oraz dary od swoich panów. Boonta Eve było celebrowane pokazami sztucznych ogni oraz wielkim wyścigiem ścigaczy Boonta Eve Classic. Było to największe wydarzenie sportowe i kulturowe tego typu w całym roku.
Wyścig odbywał się na wielkiej arenie w mieście Mos Espa na Tatooine i prowadził przez specjalnie przygotowany tor. Ponieważ organizatorami byli Huttowie, zawody te charakteryzowały się największą śmiertelnością spośród wszystkich znanych zawodowych wyścigów ścigaczy w galaktyce. Nie znamy genezy Boonta Eve Classic w obecnym kanonie, natomiast w Expanded Universe wyścig ten wywodził się z okrutnej praktyki zmuszania tioniańskich jeńców wziętych po bitwie o Vontor do ucieczki przed łowcami, podczas gdy Huttowie obstawiali wyniki. Niewolnicy ginęli w kolejnych seriach, aż do momentu, gdy jedyny ocalały zostawał ogłoszony zwycięzcą. W wyścigu brało udział co najmniej 18 zawodników, a trasa składała się z trzech okrążeń prowadzących przez różne, niezwykle niebezpieczne rejony pustynnej planety, takie jak Kanion Żebraka czy terytoria Tuskenów, którzy dla własnej rozrywki ostrzeliwali kierowców. Mapę przebiegu wyścigu możecie zobaczyć teraz na ekranie, zainteresowani mogą zapauzować film i dokładnie ją przejrzeć. Oficjalna ceremonia rozpoczynała się paradą chorążych, każdy z nich niósł charakterystyczny emblemat zawodnika i ustawiał się przed linią startową. Całe wydarzenie komentowali najlepsi komentatorzy sportowi w galaktyce, a ich relacje transmitowano na żywo w wielu systemach gwiezdnych, w tym nawet na Coruscant. Jednym z dwóch znanych nam wyścigów Boonta Eve Classic był ten pokazany w filmie Mroczne Widmo, który odbył się w 32 roku przed bitwą o Yavin. Zwyciężył w nim Anakin Skywalker z czasem 15 minut i 42 sekund, trafiając tym samym do elitarnego grona zaledwie 6 z 18 zawodników, którzy ukończyli wyścig. Większość uczestników zginęła w jego trakcie. W kolejnych latach Jabba, organizator zawodów, zmniejszył liczbę okrążeń do 2 oraz usprawnił tor, czyniąc wyścig jeszcze bardziej dochodowym. Drugi znany Boonta Eve Classic odbył się w pierwszym roku przed bitwą o Yavin, mimo obowiązującego zakazu Imperium Galaktycznego. Niewiele jednak o nim wiadomo, poza tym, że przez pomyłkę wziął w nim udział statek turystyczny firmy Star Tours. Dzień Boonta Eve Classic był również prawdziwym świętem dla drobnych rabusiów. Napadali oni i okradali osoby, które zapuszczały się zbyt daleko od skupisk ludzkich. Mieszkańcy Mos Espy nadali im miano bandytów Boonta Eve. Tygodniowe festiwale. Tygodniowe festiwale były trzema pięciodniowymi świętami obchodzonymi w całej galaktyce, ale najhuczniej na Coruscant. Stanowiły one integralną część standardowego kalendarza galaktycznego, który w zależności od kanonu lub legend liczył 365 albo 368 dni w roku. Na owe festiwale składały się Festiwal Nowego Roku, Festiwal Życia oraz Festiwal Gwiazd.
Każdy z nich trwał 5 dni, czyli dokładnie tyle, ile wynosił jeden tydzień w odległej galaktyce. Na wyświetlanej grafice z kalendarzem możecie zobaczyć, kiedy dokładnie się one odbywały. Tydzień świąteczny Nowego Roku przypadał na pierwsze 5 dni standardowego roku w odległej galaktyce. Obchody obejmowały pokazy sztucznych ogni oraz tzw. parady szaldani, podczas których ulicami Coruscant przejeżdżały platformy z różnorodnymi wizerunkami, towarzyszyły im orkiestry, a w czasach Imperium Galaktycznego także pochody wojskowe. Całą paradę otwierała Gwardia Pałacowa odpowiedzialna za ochronę Pałacu Imperialnego Palpatina. Od 11 roku przed bitwą o Yavin w trakcie festiwalu Nowego Roku organizowano również publiczne egzekucje skazanych wrogów Imperium, takich jak skorumpowani politycy, dezerterzy czy rebelianci. Po zniszczeniu Gwiazdy Śmierci egzekucje te przeniesiono do zamkniętych, prywatnych przestrzeni, dostępnych wyłącznie dla najbliższych współpracowników Imperatora. Zmiana ta była wynikiem rosnącego spadku poparcia dla Imperium zarówno wśród mieszkańców Coruscant, jak i całej galaktyki. Festiwal Życia swoją genezę miał jeszcze w czasach Starej Republiki, kiedy to po raz pierwszy mieszkańcy światów rdzenia postanowili zorganizować jego obchody. Odbywał się on pomiędzy 6 a 7 miesiącem roku i trwał 5 dni. Zgodnie z wielowiekową tradycją święto celebrowano poprzez huczne przyjęcia oraz spotkania towarzyskie, najczęściej w gronie rodziny i przyjaciół, choć niekiedy przyjmowały one formę większych zgromadzeń lokalnych społeczności w mniejszych miastach lub wioskach. Podczas tych spotkań uczestnicy wręczali sobie prezenty oraz śpiewali lokalne, świąteczne pieśni, kładąc nacisk na wspólnotę, radość i celebrację samego życia. Festiwal Gwiazd był ostatnim tak długim świętem w ciągu roku. Odbywał się pomiędzy 9 a 10 miesiącem i upamiętniał odkrycie podróży międzygwiezdnych oraz wszystkie korzyści, jakie przyniosły one galaktyce. Dla wielu istot był to także idealny moment, aby oderwać się od codzienności i na jeden tydzień opuścić swoją rodzimą planetę, udając się na wakacje na inny świat, by poznać obce kultury i tradycje. Wszystkie trzytygodniowe festiwale kończyły się galaktycznymi jarmarkami, na których przygotowywano liczne atrakcje zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Można tam było spróbować potraw z różnych światów, zapoznać się z odmiennymi kulturami i tradycjami, a także odwiedzić galaktyczne zoo, do którego sprowadzano rozmaitą faunę z wielu planet. Dzień Republiki i Imperium. Dzień Republiki był świętem obchodzonym w czasach Republiki Galaktycznej i przypadał na 19 dzień trzeciego miesiąca. Upamiętniał on powstanie Republiki i był okazją do licznych pokazów sztucznych ogni oraz parad. W tym dniu wielu sprzedawców obniżało ceny w swoich sklepach, starając się przyciągnąć nowych klientów, oferując im specjalnie przygotowane pamiątki. Po upadku Republiki spowodowanym knowaniami Palpatina i powołaniu do życia Imperium Galaktycznego, Dzień Republiki został zastąpiony Dniem Imperium. Święto to wieńczyło tzw. Tydzień Wstąpienia i znane było również jako Dzień Jedności. Celebrowało ono powstanie Imperium oraz rzekome sprowadzenie do galaktyki wiecznego pokoju.
Dzień Imperium obchodzono 23 dnia piątego miesiąca. Choć według kalendarza galaktycznego święto trwało jeden dzień, na niektórych planetach obchody przeciągały się nawet przez kilka tygodni, w zależności od lokalnej kultury i tradycji. Uroczystości towarzyszące Dniowi Imperium obejmowały parady wojskowe na wielu planetach mające prezentować potęgę Imperium, wspólne odśpiewanie imperialnego hymnu pod nazwą Chwała Imperium, nadawanie medali za zasługi personelowi imperialnemu oraz emisję orędzia imperatora. Warto zaznaczyć tutaj rolę propagandy. Nagrania przedstawiały Palpatina jako młodszego i bardziej atrakcyjnego fizycznie, pozbawionego charakterystycznych blizn. Co istotne, obecność na uroczystościach Dnia Imperium była obowiązkowa, a niestawienie się groziło poważnymi konsekwencjami, włącznie z pozbawieniem wolności i zesłaniem do kolonii karnych. Podczas galaktycznej wojny domowej Imperium wykorzystywało to święto do intensyfikacji działań propagandowych i wzmacniania kultu jednostki Palpatina. Pracownicy administracji rozdawali przechodniom pamiątki związane z Dniem Imperium, a obywatele składali sobie nawzajem życzenia wesołego Dnia Imperium. Również rebelianci wykorzystywali ten dzień, by zdobywać poparcie wśród mieszkańców galaktyki. Przykładem może być atak Sojuszu Rebeliantów na paradę wojskową na planecie Barlev po bitwie o Hoth. Operacja została starannie zaplanowana, nie ucierpiał żaden cywil, a wydarzenie transmitowano na całą galaktykę. Dowództwo rebelii liczyło, że takie akcje przyciągną do ich sprawy nowych sojuszników. Dzień Jedyności miał w założeniu być świętem braterstwa obywateli Imperium. Wielu jego zwolenników celebrowało ten dzień w gronie rodziny i przyjaciół, inni natomiast pragnęli być jak najbliżej imperatora podczas jego święta. Z biegiem lat jednak coraz mniej mieszkańców odczuwało rzeczywiste przywiązanie do reżimu i uczestniczyło w obchodach wyłącznie z obawy przed aresztowaniem. Co ciekawe, najbardziej zagorzali zwolennicy Imperium świętowali Dzień Jedyności nawet po jego upadku, a tradycja ta przetrwała aż do czasów najwyższego porządku. Podczas gdy Imperium celebrowało Dzień Imperium, Sojusz Rebeliantów obchodził Dzień Pamięci, kultywujący tradycję dawnego Dnia Republiki. Księżniczka Leia wykorzystywała to święto do wygłaszania płomiennych przemówień oraz uczczenia wszystkich, którzy polegli w imię rebelii, a także Jedi i żołnierzy klonów zabitych podczas wojen klonów. Poświęcała również czas na odznaczanie najbardziej zasłużonych bojowników o wolność. Tego dnia sympatycy rebelii zamazywali imperialne plakaty propagandowe hasłami w rodzaju „Pamiętajcie o Alderaanie”. Festiwal Przodków. Święto wprowadzone do obecnego kanonu stosunkowo niedawno, ponieważ w 2019 roku wraz z premierą filmu Skywalker Odrodzenie. Festiwal Przodków odbywał się na planecie Pasaana i był celebrowany przez miejscową społeczność Aki Aki raz na 42 lata, co czyniło go najrzadziej obchodzonym świętem w całym uniwersum Star Wars. Festiwal ten charakteryzował się kolorowymi latawcami, sztucznymi barwnymi ogniami oraz wszelkiego rodzaju słodyczami.
Oprócz tego lokalne ludy prezentowały swoje tradycyjne tańce, a także paliły kukły swoich przodków, aby uczcić ich pamięć i oddać im hołd. Było to wyjątkowo huczne i tłoczne wydarzenie, gdyż brało w nim udział co najmniej 500 000 lokalnych mieszkańców oraz około 5000 przybyszów z innych planet. Goście byli witani z otwartymi ramionami, obdarowywani naszyjnikami z kwiatów i zapraszani do udziału w licznych aktywnościach. Ciekawostką jest fakt, że przerwa wynosząca 42 lata pomiędzy kolejnymi obchodami Festiwalu Przodków nie była liczbą przypadkową. Dokładnie tyle czasu minęło pomiędzy premierami filmów Nowa Nadzieja oraz Skywalker Odrodzenie. Miało to symbolizować początek i koniec sagi Skywalkerów. Dzień Życia. Było to święto obchodzone na rodzimej planecie Wookiech Kashyyyku. Dzień ten stanowił celebrację rodziny, radości i harmonii, a także wartości i zasad wpisanych w kulturę Wookiech. Był to również czas oddania hołdu niezwykłej różnorodności ekosystemu Kashyyyku oraz licznym formom życia, które go zamieszkiwały. Obchody Dnia Życia obejmowały uroczystą ucztę oraz pielgrzymkę do drzewa życia, symbolizującego pierwsze nasiono i iskrę życia na Kashyyyku. W jego otoczeniu odprawiano rytuały, tańce, a chóry wykonywały tradycyjne pieśni. Drzewo życia dekorowano krystalicznymi kulami Dnia Życia, które symbolizowały gwiazdy oraz życie pozagrobowe. Łuki wierzyli, że po śmierci ich dusze odchodzą do gwiazd. Jedynym z najstarszych elementów tradycji była szata Dnia Życia, czerwony strój noszony podczas ceremonii. Choć przeznaczona wyłącznie dla Wookiech, bywała ona czasami ubierana także przez przedstawicieli innych gatunków. Ważnym aspektem święta było wspólne ucztowanie. Podczas obchodów spożywano owoce shishok, syrop z wszy wroszyr, a przede wszystkim święte korzenie orga, zbierane w krainach cienia w dniach poprzedzających ceremonię. Szczególnie istotnym elementem Dnia Życia była duchowa podróż. Żując korzenie rośliny orga, Łuki wchodzili w stan duchowego połączenia z esencją drzewa życia. Według legend to właśnie to najstarsze drzewo było punktem wyjścia całej cywilizacji Wookiech. W przypadku braku korzeni orga, starszyzna miała prawo odwołać całe obchody. Oprócz uczt, śpiewów i tańców ważną rolę odgrywały również ekspresje artystyczne, obrazy oraz rzeźby tematycznie związane ze świętem. Wiele dzieł podkreślało znaczenie rodziny i ukazywało tradycję Dnia Życia. Przykładowo jedne przedstawiały rodziny Wookiech w serdecznym uścisku, inne zaś młode Wookiee wręczające sobie nawzajem kule Dnia Życia. Gdy Wookiee zostali zniewoleni przez Imperium Galaktyczne, Dzień Życia nabrał jeszcze głębszego znaczenia. Pozwalał on umacniać więzi rodzinne i przetrwać jeden z najokrutniejszych okresów w historii tej rasy.
Po upadku Imperium święto zaczęło być obchodzone również przez inne istoty w całej galaktyce. Przykładowo mieszkańcy planety Batuu celebrowali je, przynosząc odświętne dekoracje, migoczące lampki, wyjątkowe potrawy oraz napoje. Pod koniec dnia życia gromadzili się wokół czarnej iglicy, by wspólnie śpiewać pieśni, szerzyć radość oraz przypominać sobie o oddaniu, odwadze i wzajemnej miłości. Rozszerzenie obchodów Dnia Życia na inne planety doprowadziło jednak do jego stopniowej komercjalizacji. Powszechne stały się reklamy promujące świąteczne prezenty, a samo ich wręczanie coraz częściej wynikało z mody, a nie z uświęconej tradycji. W zależności od planety do obchodów zaczęto wprowadzać nowe zwyczaje, takie jak pokazy sztucznych ogni, palenie świec, czy noszenie barwnych i często tandetnych świątecznych strojów. Mimo tych zmian, Dzień Życia na zawsze pozostał najpopularniejszym i najszerzej obchodzonym świętem w historii uniwersum Star Wars. Na zakończenie tego filmu chciałbym życzyć wam wszystkim zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia, abyście otrzymali mnóstwo prezentów, odpoczęli od trudów codziennego życia, naładowali baterię na kolejny rok pracy i nauki, ale przede wszystkim spędzili ten czas radośnie w gronie najbliższych. Niech podczas tych świąt spłynie na was mądrość Jody, nieograniczona moc Palpatina oraz spokój i wytrwałość Obi-Wana. A jeśli wyjrzycie przez okno i nie zobaczycie pierwszej gwiazdki, nie przejmujcie się. Słyszałem, że jedna już świeci nad Alderanem. To przecież całkiem niedaleko, więc wkrótce jakaś zaświeci także i u nas. Trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia w 2026 roku przy okazji kolejnych materiałów na kanale. Wesołych świąt i niech moc będzie z wami. Zawsze.